Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego programu Będzie Dobrze. Tym razem zaprosiłam do mojego programu Karolinę Mazanek, która mimo że jest zodiakalnym lwem, czyli taką mocną postacią, przeszła jednak toksyczny związek i wyszła z niego obronną ręką, a dziś pomaga innym kobietom wyjść z podobnych sytuacji. Co niesamowite jest to, że Karolina jest z zawodu inżynierką bezpieczeństwa maszyn. Z powołania również super mama, super syna. A z pasji jest twórcza i bardzo zainteresowana tańcem. Kocha ludzi, Boga i przyrodę oraz szczere rozmowy. Tak mi powiedziała tuż przed programem. Uwielbia śmiać się do łez i uwielbia dobrze zjeść też. To, co najważniejsze, prowadzi po tych swoich doświadczeniach profil na Facebooku Ku Wolności oraz taką grupę wsparcia Twoja droga ku wolności. Tam tworzy właśnie taką przestrzeń, gdzie wzajemnie pomagają sobie różne osoby, różne kobiety jakby przetrwać te najgorsze chwile i dać sobie taki impuls do ruszenia w zupełnie nowym, lepszym kierunku swojego życia i wyjść z różnorodnych toksycznych relacji, nie tylko partnerskich, również czasami przyjacielskich albo rodzinnych. Karolina, bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś to zaproszenie. Jesteś niesamowicie barwną też osobą, począwszy od tych technicznych spraw dotyczących Twojego wykształcenia, ale skończywszy właśnie na tym, o czym dzisiaj będziemy miały przyjemność porozmawiać. Bardzo się cieszę, że będziesz mogła się podzielić z nami takimi z życia wziętymi doświadczeniami osoby, której udało się wyjść z toksycznej relacji, prawda?
Tak, tak.
Także gdybym mogła Cię poprosić i żebyśmy od razu sobie przeszły do takiego momentu, jakbyś sobie przypomniała, jak to było, że weszłaś w tą toksyczną relację. Co tu się stało? Jesteś zodiakalnym lwem, powinnaś być mocna, silna, nie do zdarcia. Co się stało?
No, czegoś mi w życiu brakowało i poznałam osobę, Z którą się zaprzyjaźniłam, mojego późniejszego partnera. No i w jakiś sposób po prostu zaspokajał potrzeby, które w tym momencie miałam. Teraz z perspektywy czasu i po latach terapii też jakby widzę, z jakiego powodu w tą relację weszłam i podjęłam w życiu takie, a nie inne decyzje. Natomiast wtedy działałam w takiej bardzo dużej nieświadomości, trochę idąc po prostu za takimi potrzebami tu i teraz.
A jak teraz patrzysz z perspektywy czasu, właśnie powiedziałaś, to nie miałaś takich czerwonych lampek, które ci się po prostu żarzyły i dawały sygnał, że nie?
Miałam, ale teraz dopiero widzę, że to były czerwone lampki.
I co to było, powiedz?
Przede wszystkim chyba taki ciężar, który od początku tej relacji towarzyszył. Taki ciężar związany z takim kontaktem, jakimś umawianiem się na zwykłe spotkania, że jakby nic nie było proste, tylko każda rzecz była problematyczna.
Czyli jak po grudzie szło?
Tak, tak.
Okej. I to
A mimo tego jakby ja dalej stwierdzałam, idę po tym grudzie, bo są te fajne rzeczy, które daje mi ta relacja.
udowodnię, że to jest dobry wybór, że dam radę.
No chyba trochę tak, albo że po prostu to, co mi daje dobrego, jest ważniejsze i lepsze niż to, co jest trudne, więc jakby tak przykrywam to, co trudne i nie patrzę na to, idę dalej.
No dobrze, i spędziliście ze sobą jaki długi czas?
No tak od momentu, jak się zaprzyjaźniliśmy, no to tak powiedzmy łącznie ze 3 lata, ale mieszkaliśmy razem 1,5 roku.
Mhm. Okej, i kiedy poczułaś, że coś jest nie tak w tej relacji?
To znaczy ja tak na przestrzeni czasu co jakiś czas tak jakby widziałam, że jakby tu jest bardzo coś nie tak, bo jakby no tam dochodziły jeszcze różne takie problemy i jakby w pewnym momencie zorientowałam się, że mieszkanie, w którym mieszkamy, które miało stać się moim nowym domem, stało się takim trochę więzieniem dla mnie, w którym ja funkcjonuję na zasadach określonych przez mojego partnera.
Mhm.
I się sama świadomie na te wszystkie zasady zgodziłam.
Czyli dla Ciebie były inne zasady, tak?
To znaczy, teoretycznie zasady obowiązywały nas te same, ale jak już przychodziło co do czego, no to ostatecznie okazywało się, że często te zasady dotyczą mnie, ale nie dotyczą jego, bo on ma zawsze bardzo dobre wytłumaczenie.
Mhm. Czyli on był tak jakby nad człowiekiem, był kimś ważniejszym, dominującym w tej relacji.
No kimś, kto ma rację, a ja byłam tą osobą, która zawsze była winna wszystkiemu, co działo się nie tak.
Aha.
I jeszcze za to wszystko przepraszałam, o czym jak teraz o tym myślę, to mam w sobie bardzo dużo złości.
Okej, dobrze, czyli takie poczucie winy również było, wbijanie Ciebie w takie ogromne poczucie winy, tak?
Absolutnie nieustająco tak.
A jak z poczuciem wartości u Ciebie wtedy było?
Zero. <laughs> Absolutnie, naprawdę, w sensie jakby tak, możemy się śmiać, ale to było tak bardzo.
Czyli szorowało po betonie i po dnie. Bardzo. No wtedy to nie było śmieszne. Dzisiaj możemy z perspektywy czasu, kiedy już jesteś, że tak powiem, poza tym magicznym kręgiem, możemy się uśmiechać, natomiast rzeczywiście to nie są śmieszne rzeczy.
Tak. Na szczęście tak. Mhm.
I chciałabym do tego wrócić, dlatego że dla wielu dziewczyn i dla wielu kobiet jest najtrudniejszą sprawą jest przyznać się, że jestem w toksycznej relacji. Czy ona dotyczy rodziny, czy ona dotyczy partnera, czy przyjaciółki, czy przyjaciela. Przyznanie się do tego jest tak jakby pierwszym zwrotnym punktem do uzdrowienia.
Mhm.
I właśnie chciałam Ciebie o to zapytać, w którym momencie poczułaś,
Tak. Mhm.
że musisz z tego wyjść? Co było kulminacją tego związku?
Myślę, że takie dwie rzeczy. Jedna, wtedy tego tak nie nazywałam, ale tak naprawdę teraz widzę, że to był taki początek myśli samobójczych.
Mhm. Mhm.
Ja jeździłam wtedy non-stop na rowerze i no to jest sport ekstremalny, jak się jeździ na rowerze po Warszawie.
Tak.
I po prostu zauważyłam od pewnego momentu, że często myślałam o tym, że może byłoby całkiem nieźle mieć taki wypadek. Nie jakiś super bardzo poważny, ale na tyle poważny, żebym trafiła chociaż na kilka dni do szpitala, żebym mogła wreszcie odpocząć, żeby wszyscy dali mi święty spokój i żebym już nic po prostu nie musiała.
Aha. To jest typowe, tak. To są typowe myśli samobójcze. Mhm.
Więc wtedy jakby nawet tego nie śmiałam w ten sposób nazwać, ale po prostu wiedziałam, że dochodzę do krańca moich sił i moich możliwości zniesienia tej sytuacji, w której jestem.
Mhm. A co się stało, że nie zrobiłaś tego drastycznego kroku? Co cię powstrzymało przed tym? Bo to jest bardzo ważne, żeby dać też sygnał osobom, które czują tak samo, podobnie, że właśnie dochodzą do jakiejś ściany, że chciałyby sobie zrobić krzywdę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co cię zatrzymało?
Mm. No, ja jestem mamą i jakby wtedy byłam już mamą kilkuletniego syna, więc myślę, że jakby myśl o nim, a poza tym ja kocham życie.
Mhm.
<laughs>
Dobrze, ale wtedy mogło się ci wydawać, że to życie nie ma sensu, dlatego...
Wydawało mi się wtedy, że to życie nie ma sensu.
Mhm. Czyli ten syn tak naprawdę, patrząc na niego, sobie pomyślałaś pewnie, że...
Syn tak, ale jednak jakby taka, w sensie, bo to jest taka miłość do życia, do świata, do tego, co mnie otacza, do ludzi, jakby, która mi nie pozwalała pomyśleć, że jakby, że jest tylko to i nie ma nic więcej.
Aha. Mhm.
Jakby tak ostatecznie, mimo że tak na powierzchni o tym myślałam i no właśnie miałam tego typu myśli, to tak wewnątrz czułam, że w sensie miałam taką wręcz niezgodę na to, że to jest wszystko.
Mhm. Mhm. Ale to miałaś taki dualizm, czyli z jednej strony tu chciałaś wypadku, a z drugiej strony miałaś taką jeszcze siłę, która cię ciągnęła, odciągała od tego.
Tak. Tak. Tak.
Natomiast myślę, że to, co poruszyłaś a propos dziecka, bo to jest coś, co często bardzo pomaga w tym, żeby się zatrzymać w tym szaleństwie.
Tak.
Sama miałam taką sytuację, kiedy miałam taką kumulację różnych zdarzeń i miałam bardzo obniżony nastrój i I chyba miałam depresję, tak?
Mhm. Mhm.
Wtedy przynajmniej jakoś tak przez kilka chwil dłuższych w swoim życiu. Miałam taki moment, kiedy jechałam samochodem też podobną sytuację i pomyślałam, że jakbym tak przywaliła w ten słup, to bym się znalazła w szpitalu i wszyscy by mi dali święty spokój.
Mhm.
I rzeczywiście coś w tym jest, że to jest taki moment krytyczny, którego nie wolno zignorować.
Mhm.
Słuchajcie, jeżeli mamy takie myśli, natychmiast trzeba się udać po pomoc. Do specjalisty, do przyjaciela, do przyjaciółki, do rodziny, do kogokolwiek mamy zaufanie. Nie wolno tego nigdy zignorować, bo to są już takie absolutnie ostrzegawcze czerwone światła. Ale wracając do Ciebie, Karolina, bo to jest bardzo ważne, o czym teraz rozmawiamy.
Mhm.
Czyli miałaś ten moment myśli samobójczych, tak?
Tak. I
I co było potem?
spotkałam się po wielu miesiącach jakby niewidzenia się z moją przyjaciółką, taką jedyną w zasadzie, która gdzieś tam pozostała mi, bo ja w wyniku tej relacji zerwałam praktycznie wszystkie takie przyjacielskie.
A to też typowe chyba, prawda?
Tak, tak. To była...
Odgrodzenie od rodziny, od przyjaciół, izolacja, tak.
Tak, u mnie to było w wyniku takiej niezdrowej lojalności.
Aha, czyli że jak i oni go nie lubili, to ja nie będę się z nimi spotykać.
Albo niechęci przyznania się do tego, co się realnie dzieje.
Czyli przyjaciele widzieli, co się dzieje, tylko...
Nie widzieli, bo im o tym nie mówiłam i im tego nie pokazywałam, ale gdybym to zrobiła, no to wtedy wiedziałam, trochę wiedziałam, co bym usłyszała, więc trochę czułam, że to, w czym jestem, jest nie okej i że to jest dla mnie po prostu też nie okej, ale
Aha. To wiedziałaś, że będziesz... Wyświetlisz się. Mhm. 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 Czyli unikanie towarzystwa to też jest dla nas sygnał, że coś ukrywamy, tak?
tak, tak, tak,
Że coś nie tak jest z naszym życiem i coś ukrywamy, co jest niezdrowe dla nas samych.
tak, tak, tak.
Prawda?
Myślę, że to jest taki bardzo, bardzo, bardzo duży sygnał.
No dobrze, ale spotkałaś tą przyjaciółkę. Nie ma przypadków w życiu.
Tak.
Co dalej było?
Nie, absolutnie nie ma żadnych przypadków.
No.
I ona mnie zapytała, jak ja się czuję.
A co ty powiedziałaś?
No właśnie, bo tak zaczęłam sobie odtwarzać tą sytuację, bo ja ją pamiętam, ja pamiętam tą scenę.
No. Tą scenę.
Tak, i ja powiedziałam, że... Ona mnie zapytała też właśnie, czy jestem się w stanie modlić, a ja jej wtedy powiedziałam, że po prostu ja się czuję tak źle, że czuję, że nie mam kompletnie żadnej wartości, że jakby, że jestem beznadziejna, że jestem niewarta miłości, po prostu jakby moje poczucie wartości zero, no to o czym rozmawiałyśmy wcześniej.
Jesteś beznadziejna, tak? Aha. Tak, tak. Szorowanie po dnie, tak.
Tak. I jakby jej reakcja na to była ekspresowa, powiedziała, to jest kłamstwo.
Właśnie, jaka była jej reakcja? Okej.
Powiedziała, to jest kłamstwo.
I co ty wtedy poczułaś?
I ja poczułam, że ona mówi prawdę.
Czyli coś się odblokowało w tobie.
Tak, zdecydowanie. W sensie jakby dla mnie ona to poparła jeszcze takim zdaniem, mówi, Bóg tak o tobie nie myśli i jesteś kochana. I jakby dla mnie to było, ja Przez lata o tym myślę i coraz bardziej dochodzę właśnie do tej takiej odpowiedzi, jakby co się zmieniło wtedy. I tak naprawdę to było takie uwierzenie w to, że właśnie jedno, wypowiedzenie na głos kłamstwa, w to, w co wierzę, bo dopóki tego nie wypowiemy na głos, to to sobie w nas pracuje i nas po prostu niszczy od wewnątrz.
I usłyszałaś to? Mhm. Mhm.
Ale w momencie, jak wypowiemy kłamstwo na głos, to raz my je słyszymy, a jeszcze wypowiemy je przed kimś, słyszy je druga osoba i może skonfrontować to, co mówimy, z rzeczywistością. I ona to zrobiła.
Mhm.
I jakby ja wtedy mogłam zobaczyć, to dla mnie to była sekunda, to było tak, matko, ty masz rację.
Ja zasługuję na miłość.
To jest, ja zasługuję na miłość, ja jestem kochana, bo mam przy sobie rodzinę, mam przy sobie właśnie przyjaciół, którzy mimo, że ja ich odtrąciłam, oni nadal byli.
Mhm. Mhm. Okej.
Mam syna, dla którego też mogę żyć i po prostu w ogóle uważam, że życie jest <laughs> piękne i kocham ludzi i jakby taka w ogóle niezgoda na to, że na tą sytuację, w której jestem.
No. Obudziłaś się z takiego koszmaru, można powiedzieć.
Tak, tak, dosłownie. Dla mnie to było, jakby mnie ktoś tak patelnią po głowie tak uderzył trochę.
Ale widzisz, to co powiedziałaś jest bardzo ważne, czyli pierwszy krok do uzdrowienia naszym zdaniem, twoim, moim, ja też miałam podobne doświadczenie, to jest powiedzieć to na głos.
Tak.
Nieważne, czy do innej osoby, czy na infolinii do kogoś obcego, bo to też jest rozwiązanie, prawda?
Jest. Ja z tego skorzystałam i zadzwoniłam na telefon zaufania, bo mojej przyjaciółce nie byłam w stanie opowiedzieć tego, jak wygląda dokładnie sytuacja.
Czyli wcześniej, zanim się spotkałaś z... Nie.
Nie, po, bo dopiero po miałam w ogóle tą siłę, bo ta rozmowa, ta wymiana zdań z nią w ogóle we mnie odwróciła wszystko o 180 stopni, jakby dała mi zupełnie inną taką świadomość.
Okej. Coś odblokowało. Mhm.
Na zasadzie, okej, ta sytuacja, w której jestem, jest po ludzku beznadziejna, ale nie wierzę, że jest sytuacją bez wyjścia, więc ja teraz chcę zrobić coś, żeby się z tego wydostać, bo się nie zgadzam na to, żeby być w takim miejscu w moim życiu, żeby się w ten sposób czuć.
Mhm. Super.
Tak, i wtedy zadzwoniłam na telefon zaufania. To był w zasadzie pierwsza rzecz, którą zrobiłam po tej rozmowie.
Mhm.
To było bardzo trudne, ale to był pierwszy moment, kiedy po 3 latach opowiedziałam o tym, w jakiej relacji jestem.
Ale to, co Ci pomogło wtedy, to co wspominałaś przed programem, że zadzwonienie na tą infolinię było łatwiejsze niż powiedzenie tego przyjaciółce nawet, ponieważ po drugiej stronie była obca osoba, która nie mogła Cię ocenić, która była takim po prostu tylko odbiornikiem tego zdarzenia, tak?
Tak. Tak. Tak, takim słuchaczem, bo chodziło o to, żebym ja została wysłuchana.
Mhm.
Tak, tak naprawdę to była taka ja nie wiedziałam, czego mam się spodziewać, bo nigdy w życiu nie dzwoniłam na telefon zaufania. Jest ich kilka do wyboru, generalnie rzecz biorąc.
I polecasz.
Polecam bardzo. W momencie, jeżeli jakby myślisz sobie, że nie wiesz, w ogóle nie chcesz tego nikomu najlepiej mówić, no to to jest najlepsza możliwa opcja, bo tam jest osoba, która cię nie zna Nie oceni cię, jakby w sensie masz jakby wolne pole, masz chyba godzinę czasu, bo to był maks, bo ja doszłam do tej godziny i jakby ta rozmowa zaczęła się kończyć, ale przez tą godzinę po prostu ja prowadziłam absolutny monolog, gdzie wypowiedziałam na głos to wszystko, w czym byłam i znowu to zrobiło ten sam efekt.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
W momencie, jak ja to usłyszałam na głos, co ja mówię, to tym bardziej potwierdziło mi się te odczucia, które miałam gdzieś tam głęboko w sobie, że o matko, to jest bardzo, bardzo, bardzo niezdrowa sytuacja.
Mhm. Mhm. Czy to był kolejny krok pogłębiający jeszcze Twoje poczucie, że zmierzasz w końcu we właściwym kierunku, ale że jeszcze dużo, dużo pracy przed Tobą.
Tak, no to było taki początek, stawanie w prawdzie.
Mhm. Natomiast jeszcze wracając do tej infolinii, widzicie, bo to jest z reguły takie, no niby proste zadzwonić, tak, ale czasami człowiek ma taką wewnętrzną niemoc, to gdzie ja mam szukać tej infolinii?
Mhm.
A to wystarczy, słuchajcie, w Google czy w internecie wyszukać infolinia dla osób w przemocy albo infolinia dla osób w związku toksycznym i naprawdę wyskoczy tam wiele propozycji i nie wstydźmy się tego. Tak jak Karolina powiedziała, to jest najbezpieczniejsza opcja, nawet jeżeli się wstydzimy tego, a wstyd jest wtedy wszechobecny raczej, do tego, żeby rozpocząć drogę do nowego, lepszego życia. Natomiast jak już powiemy to na głos, jak już wypowiemy to do jakiejś obcej osoby bądź też przyjaciółki, to co później się dzieje w takim wychodzeniu z toksycznej relacji?
Mhm. No,
Bo to jeszcze nie jest koniec, tak? To jest dopiero początek.
<laughs> nie, to tak naprawdę to jest początek i nie bez powodu ja nazwałam tą grupę, o której mówiłaś, Twoja droga ku wolności, bo ja mówię, że ja jestem na mojej drodze ku wolności.
Mhm. Czyli cały czas idziesz tą drogą jeszcze nie doszłaś do tej pełnej wolności.
Tak, idę. Tak w ogóle jak sobie tu jechałam, to myślałam, że to jest w ogóle coś, taka droga, na której się jest całe życie tak naprawdę, bo to jest droga do bycia przy sobie, do poznania siebie, więc no to jest taki nieustanny proces.
Mhm.
Więc tak, ale zdecydowanie jest to droga i jakby ja wtedy to, co pamiętam, gdybym miała i gdy myślałam o tym, jakby jak wyjść z tej sytuacji, z tej zależności, w której jestem, ja wtedy jeszcze nie nazywałam tej relacji współuzależnieniowej, ale ja byłam współuzależniona od mojego partnera.
Mhm. Tłumaczyłaś go ze wszystkich tych złych zachowań, tak?
Absolutnie. I po prostu jakby no sama decydowałam się na to, że jestem w takiej sytuacji.
Mhm.
I jakby dwie rzeczy takie kluczowe. Jedna, nie byłam w stanie myśleć o tym, jak wyjść z tego tak całościowo, bo dla mnie to było przerażające i niewyobrażalne, że w ogóle ja jestem się w stanie jakoś wyplątać z tego.
Mhm. I jeszcze się bardziej kuliłaś wtedy, tak?
Tak, więc to, co zrobiłam jakby od tamtej rozmowy, właśnie ten telefon zaufania, to był jeden z pierwszych właśnie kroków i skoncentrowałam się na tu i teraz, na małych krokach, które mogę zrobić danego dnia i wynikało to również z tego, że wtedy jakby porzuciłam fantazjowanie o tym, że w cudowny sposób Bóg mnie weźmie z tego miejsca i bagna, w którym jestem, otrzepie i postawi w nowym, pięknej, po prostu na pięknej łące.
Mhm. Cuda się nie zdarzają.
To znaczy, ja wierzę, że cuda się zdarzają, Ale w takiej sytuacji to jest droga donikąd, wierzenie, że w cudowny sposób znajdziemy się w innym miejscu.
<laughs> Raczej.
I dla mnie to było jakby takie kluczowe pogodzenie się z tym, że to ode mnie zależy, gdzie jestem.
Tylko od ciebie.
I tylko i wyłącznie ode mnie i od moich decyzji.
Czyli małe kroki i działanie, czyli niebierność i nieczekanie na jakieś zjawisko czy cud, który nas wyswobodzi z tej relacji, bo to się nie wydarzy, tylko absolutnie podjęcie działań jakichkolwiek, nawet najmniejszych.
Tak. Tak, dokładnie.
Co było takim malutkim kroczkiem, który pierwszy wykonałaś?
Tak. Poza tym telefonem to pojechałam wtedy do jakiejś szalonej, późny był piątkowy wieczór, pojechałam do ośrodka interwencji kryzysowej.
Tak. Wspaniale.
Jest takie miejsce w Warszawie, ale w wielu różnych miastach i w ogóle polecam absolutnie te miejsca. Tam można dostać pomoc bezpłatnie, jeżeli się jest mieszkańcem danego miasta.
Mhm.
To było przy Lesie Kabackim, więc tam było dosyć strasznie, ale ja po prostu byłam tak zdeterminowana, że chcę teraz już na żywo z kimś porozmawiać o tym, co się dzieje.
Mhm. Tak.
I trafiłam w ogóle na cudowną osobę, bo tak też właśnie na tej drodze, jakby jak już zaczęłam robić te kroki, to się okazywało, że to są świetne kroki i że ja po drodze poznaję ludzi, którzy mi na tej drodze w realny sposób później pomagali. No i w ten sposób jakby zaczął się ten taki pierwszy czas, kiedy ja właśnie korzystałam z pomocy psychologicznej.
Mhm.
Więc to była taka rzecz. I następny krok, który zrobiłam, to postanowiłam jakby wrócić jakby do bycia mamą i postawiłam granicę odnośnie relacji z moim synem i czasu, który z nim spędzałam.
Czyli wróciłaś jakby do tego, co powinnaś była od początku realizować, czyli w pełni chciałaś być mamą.
Więc tak, ale zdecydowałam się inaczej, bo miałam nadzieję, że tak, poświęciłam.
Poświęciłaś to dla dobra tego związku toksycznego.
Tak. Tak.
No widzicie, jak tutaj Karolina nam pięknie opowiedziała, że rezygnacja z siebie to jest bardzo czerwony sygnał dla nas, że coś nie tak się dzieje w naszym otoczeniu bądź też w naszej relacji. Wieczne poczucie winy, przepraszanie niepotrzebne za cokolwiek, czy takie poczucie bardzo niskiej wartości albo w ogóle wręcz czucie się beznadziejną, to są wszystko czerwone lampy, na które bardzo prosimy, żebyście zwracali uwagę, zwracały uwagę. No i to, co najważniejsze, że nie czekamy na cuda. Nie czekamy na cuda, które się mają wydarzyć, bo one nas nie spotkają, jeżeli my sami nie zrobimy pierwszego kroku. I też nie przytłaczajmy się niesamowitymi planami na zbawienie siebie i na wyjście z jakiejkolwiek toksycznej relacji, bo nas to przerazi i nic nie zrobimy, będziemy dalej w niej tkwili, więc ustawmy sobie takie milimetrowe kroki, Dosłownie milimetrowe takie, że dzisiaj zrobię to, malutką rzecz, jutro zrobię następną rzecz, a jeszcze kolejnego dnia zrobię następną.
Mhm.
I nigdy przenigdy nie poświęcajmy naszej relacji z dziećmi dla jakiegokolwiek związku, bo to nigdy nie kończy się dobrze. Bądźmy przy sobie i bądźmy, jakby żyjmy w tej zgodzie ze sobą i słuchajmy naszego ciała, słuchajmy przyjaciół, też prawdziwych przyjaciół, którzy nam doskonale, pięknie sygnalizują, hej, coś jest nie tak, zwróć na to uwagę, słuchajmy tego, słuchajmy ciała, słuchajmy dobrych ludzi, nigdy się, że tak powiem, od tego nie odwracajmy.
Mhm. Tak. Mhm.
Karolina, bardzo się cieszę, że robisz tyle dobrego dla innych kobiet. Bardzo naprawdę dziękuję Ci za to również tutaj z tego miejsca. Cieszę się, że dzisiaj byłaś tutaj z nami w studio, że podzieliłaś się tą historią, bo to jest bardzo ważna historia dla bardzo wielu kobiet w Polsce i nie tylko w Polsce.
Dzięki.
Trzymam kciuki za to wychodzenie jeszcze dalsze z tej relacji, ale tak naprawdę już ku wolności, bo już jesteś poza tą relacją.
Dziękuję. Tak. Tak, jestem poza tą relacją, zdecydowanie.
I mam nadzieję, że jeszcze spotkasz wiele kobiet, którym będziesz mogła też pomóc. I mamy nadzieję, że dzisiejszy program i dzisiejsze podpowiedzi Karoliny również dają Państwu, dają Wam, dziewczyny, kobiety, nadzieję na to, że będzie dobrze.
Też mam taką nadzieję.
Wystarczy zrobić te małe kroczki, do których Was ogromnie z Karoliną zachęcamy. Bardzo dziękuję, Karolina, jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, Justyno.
Bardzo Państwu, bardzo Wam dziękuję, kochani, i do zobaczenia w kolejnym odcinku z kolejną fantastyczną kobietą, która opowie nam znowu jakąś ciekawą historię i podzieli się ze swoimi doświadczeniami i podpowiedziami trudnych sytuacji w swoim życiu. Pamiętajmy, subskrybujmy mój kanał Justyna Skrzypek. Będzie dobrze, kolejne odcinki są do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję.